Dzień dobry, Magdalena Podhajecka, witam w kolejnym wydaniu Regionu Południe. A dziś w programie Święto Produktu Regionalnego, sukcesy Aeroklubu Ziemi Lubuskiej oraz dożynki powiatowe w Otyniu. Można już chyba powiedzieć, stajemy się kulinarnymi patriotami. Nie było łatwo, nasi rodzice i dziadkowie przyjechali z różnych stron przedwojennej Polski. Ale właśnie to okazało się naszym atutem. Święto lubuskiego produktu regionalnego było swego rodzaju podsumowaniem tego, jak odnaleźliśmy w kuchni własną tożsamość.
Produkt regionalny to smak, zdrowie, to właśnie duży potencjał turystyczny, kulinarny regionu, którym musimy wykorzystywać i bardzo dobrze, że zorganizowane dzisiaj to święto produktu regionalnego właśnie tutaj, e, które się odbywa w Muzeum Etnograficznym w Ochli, a miejsce jest nieprzypadkowe, bo przecież co tydzień ci wszyscy, którzy lubią taką zdrową, tradycyjną, naszą lubuską żywność, przyjeżdżają tutaj, bo organizowany jest co tydzień zielony targ i właśnie taką żywność kupują.
Lubuskie smakuje wielokulturowością, e, smakuje grzybami, dziczyzną, e, smakuje no, jeszcze bigosem jakimś, e, z, z, z dziczyzną, z leśnymi takimi, e, powiedzmy sobie, dodatkami. No i naprawdę smakuje wyśmienicie i najlepiej na świecie.
Rozmawiałem kiedyś z Robertem Makłowiczem i on do mnie mówi: Tomek, po co się tak wysilasz? Masz tak fantastyczne produkty, twórz tą kuchnię lubuską. I wiele lat temu zacząłem to robić. Mamy produkty, którymi możemy się nie chwalić nie tylko w Polsce, ale myślę, że w Europie i na świecie biją na kolana większość produktów, które są dookoła. Mięso, ryby, warzywa, wszystko mamy naprawdę wyśmienite, mamy genialne miody. Naprawdę każdy produkt, po który chwycimy, odwrócimy się, pójdziemy do rolnika, do rzemieślnika, jest naprawdę najwyższej jakości.
Samych produktów tradycyjnych mamy wpisanych na listę już ponad osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy dokładnie, także już sama ta liczba wskazuje o tym, jaki jest postęp wykonany. Dodatkowo są producenci, producenci czy rękodzielnicy, którzy chcą i tworzą cały czas, powstają nowe manufaktury. Także myślę, że jeżeli chodzi o rozrost i wzrost ilości producentów, to jak najbardziej w samej bazie Lubuskiego Centrum Produktu Regionalnego, czyli tych producentów, którzy z nami współpracują, już mamy blisko pół tysiąca, także widać, jak ta liczba rośnie.
Rozrosło się to i rzeczywiście w tej chwili z dumą możemy mówić o Lubuskim Centrum Produktu Regionalnego, bo naprawdę wspiera producentów i my to jako producenci czujemy najlepiej. Dzięki temu mamy możliwość wystąpienia na wielu imprezach ze swoimi produktami, możemy opowiadać o nich. Konsumenci mogą bezpośrednio w relacjach, w rozmowach z nami dowiedzieć się więcej na temat produkcji naturalnej i, i, i produkcji przez takich małych producentów jak my wykonywanej. Lubuskie Centrum naprawdę moim zdaniem rozwinęło się wyśmienicie.
Jest to święto zorganizowane przez Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego, a takim ostatnim jakby produktem właśnie stworzonym przez L C P R są szlaki kulinarne. Dlatego jesteśmy tutaj i jako producenci, i jako, jako pasieka sprzedajemy swoje produkty, ale też jakby reklamujemy, zachęcamy wszystkich do skorzystania z tych szlaków, które są jakby nowością i potrzebujemy o nich opowiedzieć, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało.
Staramy się w miarę możliwości przyjeżdżać tutaj na Zielony Targ w inne niedziele, a korzystając z okazji, że dzisiaj jest taki duży, duży Zielony Targ, no to przyjechaliśmy tutaj większą grupą, w sześć osób, znajomych i bardzo jesteśmy zadowoleni.
I ta degustacja wyjątkowo odbędzie się tutaj przed sceną. Za chwilę zaczniemy ją przygotowywać.
Przyjechaliśmy niedawno, obchodzimy stoiska, zakupiliśmy już serki kozie, serki, których no nie mamy możliwości zakupić gdzie indziej, a tutaj nam się bardzo, bardzo smakują i bardzo nam się podoba.
Dereniówka bodajże będzie kolejną. Ładnie. Ładnie. Facebook już czeka. A e, o godzinie trzynastej na podestach e, rozpocznie się...
No, flaki z boczniaków na przykład świetne są tradycyjnie, jak zwykle.
Dokładnie, zdecydowanie tak.
No a teraz rozpoczynamy kolejne etapy tej podróży, także możemy o tym rozmawiać dopiero później, jak posmakujemy.
E, a ja korzystając z okazji, że mamy Państwa uwagę, powiem jeszcze o warsztatach, które się odbywają tutaj w tych trzech namiotach, teraz po mojej lewej stronie, po Państwa.
No dzisiaj ten odświętny charakter koresponduje też trochę z tym czasem przełomu sierpnia i września, w którym jesteśmy. Odbywają się liczne dożynki i w gminach, w powiatach. My mamy swoje wojewódzkie święto, które odbędzie się szóstego września w gminie Stare Kurowo, ale w miejscowości Nowe Kurowo, na które oczywiście wszystkich Lubuszan serdecznie zapraszam.
To był hat-trick w powietrzu. Agata Porębska z Aeroklubu Ziemi Lubuskiej po raz trzeci została mistrzynią Polski w akrobacji szybowcowej. Jej klubowy kolega Miłosz Gądek był tuż za podium, zajął czwartą lokatę. Ich plany na przyszły rok to start w Mistrzostwach Polski i jeśli wszystko dobrze się ułoży, także w Mistrzostwach Świata.
Było blisko, przez pierwsze dwie konkurencje udawało mi się prowadzić w klasyfikacji Mistrzostwach Polski, no ale niestety te loty kolejne, który trzeci, czwarty lot niestety nie były najlepsze. Później lot piąty był już dobry, no ale niestety to nie pozwoliło mi na wygranie z kolegami, z koleżankami i zostałem na tej czwartej pozycji. I też warto zaznaczyć, że całe zawody zakończyłem na jedenastym miejscu, więc jak, jak na moją osobę to już jest sukces, bo ja latam na mistrzostwach w akrobacji od pięciu lat dopiero, więc myślę, że, że jest coraz lepiej.
Przede wszystkim trzeba się skoncentrować na tym, żeby wykonać każdą figurę perfekcyjnie, a do tego, żeby ten komplet figur, które później ma się w całej wiązance, również wykonać poprawnie. Do tego e, kolejnym stopniem trudności jest to, że figury trzeba wykonywać w odpowiednim boksie, który znajduje się nad ziemią. Jest to sześcian o, o boku jednego kilometra i mamy to na tyle dobrze pokazać sędziom, żeby sędziowie widzieli w tym po pierwsze to, co chcą, czyli poprawność wykonania figur, a po drugie też to piękno i harmonię, którą e, również gdzieś tam można ocenić.
W szybownictwie fajne jest to, że mamy tą wolność, mamy te przeciążenia, one są przyjemne. Możemy skupiać się na tej precyzji i jeżeli nam coś wyjdzie, to to jest naprawdę bardzo satysfakcjonujące i jeżeli widzimy, że jakiś lot nam dobrze poszedł, E, Moja najwyższa lokata to była czwarta na tych zawodach w jednej z konkurencji w całej klasyfikacji po pierwszym programie. No i myślę, że to cieszy naprawdę, tak? Czyli jeżeli poświęciliśmy naprawdę dużo na te treningi, bo ja czy Agata jeździliśmy na treningi, niestety nie trenowaliśmy w Zielonej Górze, jeździliśmy na te treningi do Kielc na przykład, czy do Warszawy, więc jakby no te odległości też były duże, więc często wyjeżdżaliśmy, było to też monotonne, ciężkie. Myślę, że to cieszy, czyli, czyli, czyli cały czas przesuwanie się z każdym rokiem do góry w tabeli.
Plany są takie, mam nadzieję, <laughs> że po pierwsze udział w Mistrzostwach Polski w przyszłym roku, a po tych zawodach będziemy jechać, mam nadzieję, na Mistrzostwa Świata, które odbędą się we Francji.
Ostatni sezon przyniósł rolnikom sporo wyzwań. Powódź, przymrozki i kapryśną pogodę. Teraz nadszedł czas dumy z zebranych plonów. Dożynki w gminie Otyń są więc nie tylko wspólnym świętowaniem tradycji, ale też momentem, w którym można docenić lokalną społeczność i jej ciężką pracę.
Nasze działania w obrębie rolnictwa są zorientowane na, po pierwsze, nasze, naszą współpracę, którą organizujemy przez Departament Rolnictwa. To oczywiście określone działania, które prowadzi, prowadzą urzędnicy z szczebla samorządu województwa w kontekście funkcjonowania rolnictwa na ziemi lubuskiej. Oprócz tego oczywiście mamy do czynienia z dystrybucją środków z Unii Europejskiej poprzez program obszarów wiejskich, które i te środki trafiają do gmin, do samorządów, na których jest po prostu bardzo dużo właśnie rolników funkcjonujących i gminy są e, oznaczane jako rolnicze. No i oczywiście mamy produkt regionalny, Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego, które również ogniskuje tych producentów, wśród których jest bardzo wielu rolników, e, tego wszystkiego, co nasza ziemia rodzi najlepsze, i oni doprawiają do tego, do, dodają do tego szczyptę swojego talentu. No i przez to możemy mówić o takim bardzo dużym e, sukcesie związanym właśnie z tym, z tą zdrową żywnością, z tą różnorodną żywnością, którą oni promują, a my im w tym oczywiście pomagamy.
Chciałbym zacząć mimo wszystko od tradycji, bo ona jest ważna. To jest sól tak naszego życia codziennego, bo gdy zatracimy tradycję, trochę zatracamy siebie. Czyli tradycyjne święto, kiedy dziękujemy rolnikom za plony, kiedy dziękujemy za to, że na naszych stołach może zawsze gościć ten chleb, jest to ważne wydarzenie i z strony samorządowców myślę taki ukłon w stronę wszystkich tych, którzy pracują i bezpośrednio na roli, ale również ci, którzy pracują w sferze rolniczej.
W tym roku warunki pogodowe nie do końca im sprzyjały. Niejednokrotnie rolnicy dzwonili do mnie: pani burmistrz, potrzebujemy deszczu, bo były też takie sytuacje, ale pokłosiem też była powódź ubiegłoroczna, kiedy już były przygotowane
Ja mam jeszcze taki komunikat czysto techniczny. Bardzo prosimy właścicieli czy właścicielki tutaj samochodów, takie Volvo bodajże czarne stoi na zakręcie, żeby na sekundkę dosłownie odjechali, bo chcemy
Pola do uprawy i tak dalej, i tak dalej. Także pogoda nie do końca im sprzyjała, to trzeba przyznać. E, także kukurydza niekoniecznie uda im się tak, jak sobie wymarzyli. Ale żeby tylko gorzej nie było, e, zbiory zbóż były bardzo dobre, urodzajne, więc myślę, że e, są na dzień dzisiejszy zadowoleni. Rzepak też. Jestem bezpośrednio z kontaktu, w kontakcie z, z rolnikami, więc mam ich plony w głowie.
Ten rok był dosyć trudnym rokiem dla rolników, dlatego że przymrozki też nas niestety nie oszczędziły. Pogoda była dość zmienna i nie była tak łatwa, ale okazuje się, że plony nie są najgorsze. Myślę, że rolnicy mają co świętować. Pomimo tych trudów, które nas spotkały, plony są na ten moment myślę, że dobre.
Na dziś to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia kolejnych wiadomości z południa regionu. Do zobaczenia.